Jest już 2015, zacznijmy więc troszkę pozytywniej. Przedstawiam wam 10 faktów, które przywrócą wam wiarę w ludzkość. Miejsce 10. Niemiecki as przestworzy ryzykował, że zostanie rozstrzelany, gdy w 1943 odmówił zestrzelenia amerykańskiego bombowca. Postąpił wręcz przeciwnie i odeskortował go na bezpieczną odległość. Piloci spotkali się w 1990 i zostali przyjaciółmi. Miejsce dziewiąte. Najbogatszy człowiek świata Bill Gates obiecał przekazać 95% swojego majątku na działalność charytatywną. Jego aktywa szacuje się obecnie na około 81 miliardów dolarów. Od 2007 roku zdążył już rozdać 27 miliardów. Miejsce ósme. Ostatnim życzeniem 11-letniego chłopca umierającego na białaczkę było pomóc bezdomnym. Był zbyt chory, żeby zrobić to samemu, ale swoim zaangażowaniem zainspirował innych. Zebrano 20 tysięcy puszek z jedzeniem i uzbierano w ten sposób 60 tysięcy dolarów. Miejsce siódme. Milioner i inwestor z Bahrajnu codziennie o wschodzie słońca zbiera i segreguje śmieci. Pewnego razu, gdy został wzięty za pracownika służb miejskich, otrzymał naganę od przełożonego za nieposiadanie odpowiedniego uniformu. A wy segregujecie? Miejsce szóste. Firma farmaceutyczna Merck dobrowolnie oddaje produkowane przez siebie leki, by przeciwdziałać rozprzestrzeniającej się ślepocie rzecznej. Przez 25 lat zdążyli zasponsorować miliard kuracji w 35 krajach. Pacjentów nie byłoby stać na taką kurację. Miejsce piąte. Małżeństwo rozdzielone przez stalinowski reżim zeszło się ponownie w wieku 80 lat. Mimo tego, że żyli w przekonaniu, że już nigdy się nie spotkają, pozostali sobie wierni. Spotkali się zupełnie przypadkiem, gdy w tym samym dniu oboje postanowili odbyć podróż w rodzinne strony. Jak tu teraz nie wierzyć w prawdziwą miłość? Miejsce czwarte. 3000 motocyklistów zapewnia ochronę i pomoc dzieciom, które były molestowane. Eskortują je do sądu i na przesłuchania, a także czuwają nad nimi w nocy, gdyby te bały się zasnąć. Miejsce trzecie. Gdy stopił się reaktor w elektrowni atomowej Fukushima, a przebywanie w okolicy groziło chorobą popromienną, ponad 200 emerytów zgłosiło się dobrowolnie do pracy przy neutralizowaniu zagrożenia. Zrobili to, by chronić młodych pracowników przed napromieniowaniem. Miejsce drugie. Pewien stulatek z Bułgarii przychodzi lub jedzie busem codziennie ponad 20 km, aby żebrać z centrum miasta. Jednak najbardziej niezwykłe jest to, że będąc w stanie przeżyć za $100 miesięcznie, wszystkie uzbierane nadwyżki ponad to, co sam potrzebuje, przekazuje na sieroty i kościoły. Miejsce pierwsze. James Harrison został obdarzony przez naturę niezwykle cenną grupą krwi. Świadomy swojej wyjątkowości, począwszy od 54 roku oddaje krew co 3 tygodnie. W ten sposób uratował prawie 2,5 miliona niemowląt. W nowym roku życzę wam, żebyście spełniali swoje marzenia. Ja spełniłem niedawno swoje. Uderzyłem człowieka ciastem w twarz. Jeśli chcecie to zobaczyć, kliknijcie gdzieś tutaj albo sprawdźcie link w opisie. Piona!